Faculty, parents, friends, dignified guests, graduating class of two thousand fourteen, I'm here to plant a seed today, a seed that will inspire you to move forward in life with enthusiastic hearts and a clear sense of wholeness. The question is, will that seed have a chance to take root, or will I be sued by Monsanto and forced to use their seed, which may not be totally Ayurvedic?
Paryskie Stowarzyszenie Génération Future organizuje kampanie informacyjne na temat skażenia chemicznego naszej żywności i środowiska naturalnego.
On a échantillonné dans les grands magasins ici en France, des céréales de petit déjeuner, des pâtes, des, du pain, des, des céréales, des, des légumineuses, pois, haricots, lentilles.
Z francuskich sklepów wzięliśmy próbki płatków śniadaniowych, pieczywa, produktów zbożowych i strączkowych, groszku, fasoli i soczewicy. Po zbadaniu w laboratorium okazało się, że we wszystkich znajdował się glifosat.
Et effectivement, après avoir fait analyser ça par des labos agréés, on, on s'aperçoit qu'on en retrouvait dans une proportion importante euh, de glyphosate, dans des quantités variables.
W niektórych produktach strączkowych jego zawartość sięgała kilkudziesięciu miligramów w kilogramie.
Ça pouvait aller jusqu'à plusieurs milligrammes par kilo dans certaines légumineuses.
Glifosat to główny składnik wielu herbicydów i sztandarowy produkt Monsanto. Firmy w dwa tysiące osiemnastym roku przejętej przez Bayer. Nazwa związku powraca w badaniach.
Partout, on trouve un peu les mêmes résultats avec toujours des produits alimentaires à base de céréales ou à base de légumineuses qui semblent être la, la voie de contamination euh, des consommateurs la plus importante.
W analizach innych firm wyniki są podobne, co oznaczałoby, że produkty zbożowe i strączkowe stanowią główne źródło skażenia. Ślady glifosatu znaleziono w wielu piwach i setkach produktów zbożowych.
Le message de l'industrie agroalimentaire plus est un message extrêmement problématique.
Hasło branży rolno-spożywczej „trzeba stale zwiększać produkcję” wymusza rozwiązania szkodliwe dla ekosystemów.
Il conduit à des choix agronomiques qui sont très problématiques pour le maintien des écosystèmes.
Szkodliwe także dla naszego zdrowia. Czy glifosat przyczynia się do epidemii nietolerancji glutenu? Pytamy o to Thierry'ego Wrena, byłego kierownika laboratorium Agriculture Canada, odpowiedzialnej za politykę rolną kraju.
When I was working for the government, when I was the head of the place, I basically took it upon myself to explain to people that genetic engineering is a very simple technology.
Jako pracownik rządowy i szef laboratorium tłumaczyłem obywatelom, że inżynieria genetyczna to prosta i bezpieczna technologia.
But then a few years later, there were some very well-done studies showing that if actually you fed G M O crops to rats, they got sick.
Kilka lat później przeczytałem doskonale udokumentowany raport, opisujący, jak chorowały szczury żywione karmą modyfikowaną genetycznie. To spadło na mnie jak grom.
And that, to me, was like, how can that be?
To odkrycie było początkiem nawrócenia Thierry'ego Wrena na zielone rolnictwo. Dziś ostrzega przed zagrożeniami związanymi z rolnictwem przemysłowym.
Some people, uh, I'm told in Scotland and definitely in Canada, learned that they could spray crops that are not quite mature.
Słyszałem historię rolników ze Szkocji i Kanady, którym powiedziano, że można opryskiwać zboża, zanim dojrzeją. Powiedzmy, że masz pięćsethektarowe gospodarstwo.
And if you have a thousand acres of wheat and the fall is coming, your crop will not ripen, and if you harvest it now, you, you either will have to dry it or lose a lot of it to mold.
Nadchodzi jesień. Twoje plony nie dojrzały. Jeśli teraz je zbierzesz, będziesz musiał wysuszyć ziarno albo zniszczy je pleśń. Skoro, jak twierdzą producenci, glifosat nie jest toksyczny, nic się nie stanie, jeśli opryskasz nim produkt przeznaczony do spożycia.
And since the chemical had been approved as having no toxicity whatsoever, there shouldn't be any problem spraying it on food crops.
Pola uprawne tuż przed zbiorami są spryskiwane herbicydem. Ta stosunkowo nowa praktyka jest nazywana dojrzewaniem chemicznym lub desykacją. Zaniepokojony wynikami niezależnych badań nad glifosatem, Wren postanowił bliżej się mu przyjrzeć.
In nineteen seventy-four, the herbicide was formulated and released as Roundup.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku glifosat wprowadzono na rynek pod nazwą handlową Roundup. Herbicyd zrobił furorę, w przeciwieństwie do innych środków zabijał wszystkie chwasty.
It was an instant success. This chemical kills all plants.
Roundup. Pozbądź się chwastów, pozbądź się problemu. Dwadzieścia lat później Monsanto dokonało kolejnego przełomu. Dzięki modyfikacji genetycznej Roundup nie zagrażał zbożom.
So they engineered resistance into plants, genetically modified organisms, G M Os.
Wprowadzili do D N A roślin gen odporności. Stworzyli organizmy modyfikowane genetycznie, G M O.
All the major crops were engineered to be resistant to the herbicide.
Wszystkie najważniejsze gatunki zbóż zostały zmodyfikowane.
Now, in nineteen ninety-six, we're spraying the crops themselves and harvesting them two or three months later.
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku można było opryskiwać herbicydem pola uprawne, a trzy miesiące później zbierać plony. Na tym nie koniec. Ostatnio, jeśli pogoda nie pozwala zbiorom dojrzeć, można je dosuszyć tuż przed zbiorami, spryskując herbicydem, który zabija roślinę i pozbawia ziarna wody.
Now, We are not spraying the crop at the beginning of the season.
Nie stosujemy już oprysku na początku sezonu.
We're spraying the crop right at harvest time.
Teraz używamy herbicydu w porze żniw. W ziarnach nie zostaje więc minimalna dawka środka chemicznego, tylko bardzo duża, maksymalna.
So the residues, they're not minor or major anymore. They're like maximum. You cannot contaminate your crop with higher residue than, what, than doing that.
Bardziej zatruć się ich nie da. Glifosat jest też antybiotykiem. Jak wpływa na nas, skoro przyjmujemy go co dzień od dzieciństwa?
Here comes this food contaminated.
Żywisz się tym codziennie.
This is now your food, and this is what you eat.
Co z tego, że w niewielkich dawkach?
And the diversity in your microbiome is reduced and reduced.
Glifosat stopniowo, krok po kroku, niszczy różnorodność twojej mikrobioty.
And one day, one of your organs is not functioning anymore as well as it should, and you get chronic disease.
Aż pewnego dnia któryś z twoich narządów przestaje prawidłowo pracować. Pojawia się choroba. Glifosat to podstępny wróg, który może doprowadzić do całkowitego wyniszczenia organizmu. Takie są ustalenia biolożki i ekspertki od sztucznej inteligencji Stephanie Seneff. Analizując literaturę naukową, odkryła mechanizm, dzięki któremu glifosat przenika do każdej komórki.
It was about twelve, thirteen years ago that I got concerned about the United States.
Kilkanaście lat temu, zaniepokojona rosnącą liczbą przypadków autyzmu w Stanach Zjednoczonych, zaczęłam się temu przyglądać.
Certainly I felt that there must be an environmental factor or more that is causing the autism, so I wanted to figure that out.
Byłam przekonana, że musi mieć ona związek z jakimś czynnikiem zewnętrznym.
And I believe I have found that mechanism, and I believe it is glyphosate is acting as an analog of the coding amino acid glycine, and it's getting into proteins by mistake in place of glycine.
I znalazłam odpowiedź. Moim zdaniem glifosat skutecznie podszywa się pod glicynę i zamiast niej wnika do komórek białkowych. Badaczka dostrzegła wyraźny związek między stosowaniem glifosatu a wzrostem zachorowań na celiakię.
I have a friend named Nancy Swanson who actually looked at analyses of, of disease frequency, disease incidence over time, uh, lining it up with glyphosate usage on core crops in the United States, and she found remarkable correlations with a huge list of different diseases.
Moja przyjaciółka Nancy Swanson porównała dane o zapadalności na różne choroby z danymi o stosowaniu glifosatu. Zbieżność była szokująca. Czy ustalenia badaczki zaalarmowały pracodawców i regulatorów? Przeciwnie. W ostatnich dekadach w Stanach Zjednoczonych systematycznie podnoszono dopuszczalny poziom glifosatu w żywności. W Europie w dwa tysiące ósmym roku pozwolono, by zawartość glifosatu w zbożach, zwłaszcza w jęczmieniu i pszenicy, była nawet dwieście razy wyższa niż w warzywach. Beztroska agrobiznesu przygasła w dwa tysiące piętnastym roku, gdy Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem ogłosiła, że substancja może mieć działanie kancerogenne.
Les produits qui contiennent la matière active sont évalués au niveau des États membres.
Każde państwo samodzielnie podejmuje decyzję o dopuszczeniu do obrotu produktu zawierającego glifosat.
Les tests sur la toxicité chronique de l'ensemble ne sont pas faits en Europe. Mais euh, non plus dans, dans les États membres, parce que ce sont des études qui coûtent des millions d'euros.
Badania nad toksycznością i szkodliwością kosztują wiele milionów euro.
Euh, et effectivement, aujourd'hui, n'est pas réalisé.
Nikt w Europie ich nie prowadzi. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, mający chronić obywateli przed zagrożeniem związanym z żywnością, odmówił rozmowy na temat długotrwałych skutków desykacji glifosatem, co nie świadczy dobrze o jego trosce o nasze zdrowie. Jak mamy ufać analizom opartym wyłącznie na danych dostarczonych przez producenta? Dlaczego decyzje tak kluczowe dla naszego zdrowia nie są weryfikowane przez bezstronną instytucję naukową?